Siemanko. Jesteśmy w Norwegii. Nietypowe, nietypowy klimat, no typowy las, ale nietypowy, że nie mam ciuchów na sobie. Zobaczcie, gdzie idziemy. Idziemy morsować. Znalazłem takie fajne miejsce. Przez przypadek stałem po prostu na pauzie rano na śniadanku i jest tutaj rzeka. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to tak. Krajobraz taki. Trochę syberyjski. <laughs> Zaśnieżone góry. Jestem w okolicach miasta Mo i Rana, czyli dosyć wysoko. Może nie jakoś rekordowo, ale dosyć, dosyć wysoko. No i zobaczcie, jak to wygląda. Jakąś minutkę. Założenie dzisiaj jest takie, żeby wytrzymać minutkę w tej wodzie. Mamy temperaturę zewnętrzną dwa stopnie. Temperatura wody będzie podobna, bo spływa tutaj z tych gór, więc temperatura wody też około dwóch stopni. Postaram się gdzieś postawić statyw. No i zobaczymy. Będę się musiał położyć, bo nie będę płynął tutaj tą, tą rzeką. No ale położę się i pomorsujemy. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu gdzieś ręcznik położę. Kluczyki. I tak. A tam jest moja ciężarówka. Widzicie? Tutaj stoi sobie za laskiem, na, normalnie na parkingu. Stawiamy statyw. Strasznie tu krzywo, kurczę, jeszcze no. A nech jego! Tutaj? Tutaj też krzywo, kurczę, chce się wywrócić ten telefon, ja pierdzielę. Nie ma tu nigdzie kawałka płaskiego miejsca, kurczę. Tu może? Gdzie stał? Powinno być dobrze. No nic, najwyżej się wywróci, ja idę do wody. Jakiś muł, kurczę. A tu sobie pójdę tędy. Jest fajnie. Jest zimno. Cyk. Minutka. Pierwsze morsowanie w tym roku. Trzeba dojść do wprawy trochę. Jest elegancko. Norwegia, Mo i Rana. Dosłownie dwadzieścia trzydzieści kilometrów pod kołem podbiegunowym. Mo i Rana leży pod samiutkim kołem podbiegunowym.
Włączyłem sobie stoper na minutę. Tylko jeszcze nigdy nie korzystałem z tego stopera. Ciekawe, czy będzie dzwonił. Jest. Dobra. Ech. Pierwsze morsowanie w sezonie. Minutka wystarczy. Ech. Jest dobrze. Wycieram się i spadam. Także pozdrawiam Was i polecam zdrowy tryb życia. <laughs> Mi idzie coraz lepiej. Hej.
Była szybka pauza, szybkie morsowanie e, i lecimy dalej. Zobaczcie jeszcze e, kilka kadrów. No w sumie to jeden kadr i zdjęcie z wczoraj. Jaką miałem wczoraj pogodę. Nieco wyżej niż teraz jestem. E, także będziecie mieli porównanie, jak tutaj wygląda e, okolica. Pozdrawiam Was. Miłego dnia. Cześć.